Chciałem zaprosić Państwa do zapoznania się z Hays Global Skills Index, raportem, który we współpracy z Oxford Economics Hays wydaje po raz czwarty. Skupiamy się w nim na porównaniu wskaźników rynku pracy. Jest to siedem wskaźników, które porównujemy wśród trzydziestu jeden krajów na świecie. Tegoroczny raport zastał Polskę w sytuacji dość wyjątkowej, ponieważ mamy bezrobocie najniższe od dziesięciu lat, to jest około dziesięć procent, podczas gdy w zeszłym roku było to jedenaście i siedem procent i co ciekawsze, ten trend jest kontynuowany. Czy w związku z tym można mówić, że nasz rynek pracy jest rynkiem pracownika? Wydaje się, że jeszcze nie. My szacujemy, że rynek pracownika osiąga się wtedy, kiedy bezrobocie spada do poziomu siedmiu do ośmiu procent. Natomiast demografia na pewno będzie sprzyjać osiągnięciu tego poziomu. Coraz więcej osób odchodzi na emeryturę, natomiast ilość osób wchodzących na rynek pracy jest z roku na rok mniejsza. Analizując sytuację Polski na tle innych krajów analizowanych w raporcie, Hays doszedł do trzech rekomendacji. Przede wszystkim poprawa produktywności pracy poprzez inwestycje w nowe technologie, automatyzację procesów. Po drugie, otwarcie rynku pracy na pracowników z zagranicy, szczególnie tych wyżej wykwalifikowanych. No i trzecim elementem jest zacieśnienie jeszcze bardziej współpracy pomiędzy trzema strategicznymi partnerami, pracodawcami, uniwersytetami, ze wsparciem strony rządowej, aby absolwenci, którzy trafiają na rynek pracy, byli lepiej dostosowani do potrzeb tego rynku pracy. Zachęcam do zapoznania się z raportem Hays Global Skills Index.